Szanowni Państwo, pokrótce odpowiadając na tytułowe pytanie, nasze państwo chętnie niszczy własnych przedsiębiorców, ponieważ jest państwem nierozsądnym, krótkowzrocznym i fatalnie zarządzanym. Trzecia R P to taki niebywały twór, który, odnoszę takie wrażenie, darzy nienawiścią swoich własnych obywateli. Zawsze byłem zdegustowany otaczającą mnie rzeczywistością prawno-ekonomiczną, gdyż uważam, że normalne państwo powinno być przyjazne względem swojego obywatela. W każdym razie chciałbym przedstawić Państwu pięć przykładów tego, jak polskie rządy niszczą swoich własnych przedsiębiorców. Przykład pierwszy. Upadek Ekolotu. Ekolot to firma z Krosna. To był seryjny producent ultralekkich samolotów. Co się wydarzyło? Urząd Skarbowy nagle zmienił interpretację skarbową po wielu, wielu latach. Narzucił aż stu dwudziestopięcioprocentowe cła antydumpingowe na materiał importowany z Chin, używany od lat do budowy samolotów. Od razu wyjaśniam, według właściciela nikt takich materiałów nie produkuje w U E. Rezultat? Bankructwo. Przykład drugi. Optimus Romana Kluski. Tutaj było podobnie. Niekorzystne rozstrzygnięcia podatkowe spowodowały, że firma Optimus padła. Prawdopodobnie też Kluska podpadł pewnym środowiskom politycznym, żartobliwie nazywanym grupa trzymająca władzę. Humorystycznie tylko dodam, że Kluska dostał za bezpodstawne aresztowanie pięć tysięcy złotych odszkodowania. Przykład trzeci. Kajdanki w Urzędzie Skarbowym. Pewien przedsiębiorca przykuł się kajdankami do barierek w Urzędzie Skarbowym w Sanoku. Ten biznesmen prosił o odroczenie płatności, ale system okazał się bezlitosny. Konta zostały mu zablokowane. W mojej ocenie tak zachowuje się tylko człowiek zdesperowany, przyparty do muru. Przykład czwarty. Zniszczenie J T T Computer. Sprawa dość podobna do tego, co przeżył Roman Kluska. Skarbówka wskutek niezgodnych z prawem działań doprowadziła do upadku J T T. Przykład piąty. Zniszczenie Marka Kubali. Do tego biznesmena służby wpadły z bronią i wyprowadzili go w kajdankach. Po jedenastu latach procesu było wiadomo, że prokuratura się pomyliła. Sąd rejonowy uniewinnił przedsiębiorcę. Po tej smutnej wyliczance zachęcam do refleksji. Jest takie starodawne przysłowie: nie zabija się krowy, która daje mleko. My właśnie tworzymy taką organizację państwową, która wytrzebia swoje stada z niewiadomych przyczyn. Gdyby te firmy prosperowały, zamiast zostać bezrefleksyjnie zniszczone, państwo mogłoby pozyskać mnóstwo podatków, opłat, danin, składek Z U S. Nie wspominając już o dziesiątkach miejsc pracy dla Polaków. I my tego nie potrafimy docenić, uszanować, tej naszej własnej inicjatywy ekonomicznej. Nie rozumiem też tej chęci robienia szopek i spektakularnych aresztowań przez służby mundurowe. To powinna być ostateczność w stosunku do mafii, do gangsterów, do faktycznie niebezpiecznych osobników. Nie widzę potrzeby stosowania takich rozwiązań w stosunku do zwykłych biznesmenów. W mojej ocenie powinniśmy wreszcie nauczyć się gospodarować w swoim własnym kraju, a fundamentalną zasadą gospodarowania jest rozwijanie i akumulacja majątku, a nie jego roztrwanianie i niszczenie.